Cześć! W tym materiale wideo pokażę Ci krok po kroku, jak zacząć inwestować w kryptowaluty, czyli jaką giełdę kryptowalut wybrać, jak się na niej zarejestrować, jak wpłacić pieniądze i jak kupić pierwsze kryptowaluty, czyli krok po kroku od A do Z. Jeśli chcesz otrzymywać więcej tego typu materiałów, to zostaw lajka pod tym filmem i zaobserwuj mój kanał. Zaczynajmy! Są dwie główne giełdy, które polecam. Pierwszą z nich jest Binance. Jest to giełda, która istnieje już od bardzo wielu lat. Jest to dość renomowana giełda. A druga giełda jest to giełda Bybit, która jest podobna do Binance'a, no i też radzi sobie całkiem nieźle. Linki do tych giełd znajdziesz w opisie pod tym nagraniem. Dobrze, przejdźmy zatem krok po kroku do zakupu kryptowalut na giełdzie Binance. Przechodzimy na stronę binance kropka com. Następnie klikamy zarejestruj się przez e-mail lub telefon. Tutaj wpisujemy nasz adres e-mail. Ja założyłem sobie nowe konto. Założę sobie nowe konto ze względu na to, że chcę Wam pokazać, jak to wygląda. Wpisujemy tu nasz adres e-mail, akceptujemy regulamin, klikamy dalej. I teraz właśnie został wysłany sześciocyfrowy kod na naszą pocztę. Przechodzimy na pocztę. Kod już jest dostępny. Kopiuję, wklejam. Dobrze, teraz ustawiamy hasło. Ustawiam hasło. Ważne, żeby miało te takie <laughs> jest właśnie podane osiem cyfr, co najmniej osiem znaków, co najmniej jedna cyfra i jedna wielka litera. Przechodzę dalej i konto mam już założone. Super, udało się. Jak widzisz, na tym etapie jesteśmy już proszeni także o weryfikację konta. No, na razie nie musisz jej robić, ale no, niedługo będziesz musiał to y, przejść, jeżeli będziesz chciał na przykład operować jakimiś większymi kwotami na giełdzie. Weryfikacja konta nie jest to nic innego jak y, po prostu przesłanie dowodu osobistego w celu weryfikacji danych. Jeśli nie chcesz teraz weryfikować konta, no to możemy sobie przejść tutaj w prawy górny róg na tego ludzika, a następnie kliknąć na pulpit. I zobacz, ukazał nam się tutaj pulpit Twojego profilu na giełdzie Binance. Tu mamy różne zakładki, bezpieczeństwo, identyfikacja, płatności. To nas w tej chwili nie interesuje. W tej chwili nas interesuje po prostu już ten zakup pierwszych kryptowalut. Dlatego przechodzimy do zakładki kup kryptowaluty, a następnie zakładka karta kredytowa, debetowa.
Tu już nam się pokazuje kup krypto za pomocą karty. Minimalna kwota, za jaką musimy kupić kryptowaluty, jest to dziewięćdziesiąt złotych, a maksymalna kwota to pięćdziesiąt sześć tysięcy. I tutaj poniżej możemy sobie także wybierać, jaką chcemy kupić kryptowalutę. Domyślnie mamy to ustawionego bitcoina, ale możemy sobie także kupić ethereum, A R P A, X R P. Możemy sobie także kupić kryptowalutę U S D T. Jest to Tether i jest to odpowiednik dolara amerykańskiego, czyli bardziej taka stabilna kryptowaluta, która nie ma takich ogromnych wahań, po prostu jest po takim kursie, po jakim jest dolar amerykański. Więc możemy sobie wybrać tą kryptowalutę, a później za tą kryptowalutę, za tego stablecoina tak zwanego, kupić inne kryptowaluty. Więc tutaj wpisujemy sobie minimalną kwotę dziewięćdziesiąt złotych. Dostaniemy za to dwadzieścia i pół tethera. Kontynuuj. No i tutaj właśnie w tym momencie pokazuje nam się weryfikacja konta. Więc tutaj klikamy rozpocznij teraz, zweryfikuj teraz. No i w tym momencie będziesz musiał właśnie mm, wypełnić tutaj te informacje, przesłać dowód i zweryfikować konto. Ja już tego nie zrobię, ponieważ ja już mam zweryfikowane konto na Binance, ale przez tą weryfikację przejdziesz sobie sam bez problemu. Tak więc zweryfikuj sobie to konto i ja już za chwileczkę pokażę Ci dalej, jak kupić te kryptowaluty, mając zweryfikowane konto. Do usłyszenia za chwilkę. Witaj ponownie, mam nadzieję, że udało Ci się bez problemu zweryfikować konto i już teraz możemy przejść do zakupu kryptowalut. Tak więc ponownie wchodzimy w zakładkę Kup kryptowaluty, karta kredytowa, debetowa. No i tutaj tak jak poprzednio wybieramy sobie kwotę P, Y, U S D T, ponieważ chcemy kupić Tethera. O, tutaj mam już inne widełki co do zakupu. Tutaj mam minimum sto złotych, a maksimum osiemnaście tysięcy, choć tam miałem ponad pięćdziesiąt tysięcy. No dziwne, że tam były jakieś większe ulgi do większych kwot. No ale dobrze, wpisujemy sto złotych, otrzymamy za to dwadzieścia dwa przecinek siedemdziesiąt dziewięć Tethera. Klikamy kontynuuj. Ja tutaj już mam dodane swoje karty mm, kredytowe. Mam ich sporo, ale normalnie będziesz tutaj musiał sobie dodać nową kartę kredytową, czyli wpisujesz y, wszystkie cyferki z karty, dodajesz tą kartę. Ja sobie wpłacę z tej i klikasz kontynuuj.
Następnie podajesz tutaj y, trzy cyferki z karty. Zatwierdź. I tutaj masz dziesięć sekund na potwierdzenie tej czynności i wpłaty. Klikamy potwierdź. Czekamy, aż cały ten proces minie. I już właśnie w tym momencie za sto złotych zakupiłem swoje pierwsze kryptowaluty. Ja zakupiłem Tethera, ale tak jak widziałeś, tym samym sposobem mogłeś sobie zakupić Bitcoina, Ethereum czy inne kryptowaluty. Także ten cały proces jest, no jak widać, naprawdę no, bardzo prosty. Najwięcej czasu to zajmuje yy, weryfikacja profilu i przesłanie dowodu, a sam zakup trwa naprawdę chwilkę. No także zobacz, w ciągu dziesięciu minut mogłeś zostać już prawdziwym posiadaczem pierwszych kryptowalut. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o kryptowalutach, jak kupować inne kryptowaluty, jak handlować, jeśli chcesz poznać moją strategię inwestycyjną, to polub ten filmik i zasubskrybuj mój kanał, aby mieć więcej wideo.